Dzisiaj skupimy się już na samym dniu ślubu. Od czego zaczniemy?
Tak naprawdę to trzeba zacząć od tego, żeby młodzi się dobrze wyspali i to szczególnie panny młode zjadły porządne śniadanie.
No i tutaj, gdzie tutaj najczęściej jest problem w organizacji ceremonii ślubnej? Gdzie jest ta granica decydowania młodych, jak to mniej więcej ma być zorganizowana przestrzeń w kościele, a tym, co ma do powiedzenia ksiądz, proboszcz?
Jest to kwestia rozmowy, no bo liturgia nie jest własnością ani młodych narzeczonych, ani księdza, ani nawet biskupa, jest własnością Kościoła. I teraz są normy liturgiczne, które mówią, jak ma wyglądać msza święta. I nie wiem, nie możemy sobie dodawać elementów, których w tej mszy świętej nie ma.
Jakaś taka fantazja w sensie kwestii w muzyce, w muzyce, w liturgii na przykład, nie? Ktoś chce to słynne Alleluja ze Shreka. Oczywiście prawo liturgiczne, jeśli chodzi o muzykę, takich rzeczy no nie, nie dozwala, więc no tutaj nie ma, nie ma mowy o jakiejś spontaniczności. Powinno być to określone i y, przegadane czy, czy z księdzem, czy z, ze znającym się nad w temacie organistą.
Kwestia na przykład, nie wiem, recytacji, czytania hymnu do miłości przez kogoś tam z innego miejsca niż z ambony, bo będzie ładnie wyglądało czy brzmiało, nie? No, no takie rzeczy nieraz, e, nieraz się zdarzają, no i one są po prostu nieodpowiednie, niewłaściwe.
W co mogą e, zaangażować się rodzina czy para młoda, jeśli chodzi o liturgię?
Na pewno w czytanie, pewnie w psalm, myślę, że w modlitwę wiernych i to już jest, to już jest niemało.
Jak jest z dekoracjami kościoła? To każda parafia ma swoje, swoje zwyczaje, tak? Są parafie, które na przykład mają bar- konkretną osobę, która, przy, że tak powiem, ubiera kościół w kwiaty i dekoruje i nie wiem, nie można wziąć firmy zewnętrznej. Są takie, które spokojnie pozwalają na to, żeby przyszła firma zewnętrzna i to przygotowała, tak? Oczywiście część praktyczna. Jeśli mamy dwa śluby, no to młodzi powinni się dogadać. Dlaczego? No bo nie ma możliwości wymiany kwiatów w ciągu piętnastu minut, tak? Yy, z szacunku do, choćby do tego, że ten drugi ślub też powinien się zacząć punktualnie, no bo mają młodzi do tego prawo, tak? No ja sobie nie wyobrażam, żeby w trakcie były wymieniane dekoracje. Okej, można pewne rzeczy dostawić, tak? Zmienić. No ale ta dekoracja przy ołtarzu też powinna no, wyrażać świętość i godność tego miejsca, więc ja sobie nie wyobrażam na przykład dekoracji w stylu boho, tak? No, byłoby to
Osobliwe.
osobliwe, tak.
Mhm.
Ja bym chciał wtrącić jeszcze jedną rzecz, bo ten przypadek dwóch ślubów godzina po godzinie jest dobry, by powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, o punktualności. Jest to bardzo irytujące, kiedy, kiedy czekamy, bo, bo ktoś się spóźnia i to jeszcze, jeszcze jeśli powód jest jakiś taki obiektywny, nie, to, to jeszcze w porządku, ale jeśli ktoś po prostu no, nie gospodaruje dobrze czasem i czekamy na jakąś osobę, a zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy ślub godzina po godzinie, no to jest rzecz, o którą należy, należy zdecydowanie zadbać.
A teraz będzie mocne uderzenie. Ślub w plenerze.
O co z tym wszystkim chodzi? Czemu jest tak rzadko? Wiem, że to jest taki temat, jeśli chodzi o księży i decydowanie o się na ślub w plenerze, kościelny ślub w plenerze, jest to ciężki temat. Dlaczego? O co z tym chodzi?
Ponieważ jest to sakrament. I sprawowanie sakramentu też wymaga godnego miejsca. O ile się nie mylę, Kodeks Prawa Kanonicznego mówi, że sakramentów, sakramenty w takich zwyczajnych sytuacjach sprawuje się w kościele, kaplicy bądź w miejscu poświęconym. I w takich miejscach można udzielać czy błogosławić sakrament małżeństwa.
Czyli rozumiem, yy, kościół, kaplica, miejsce poświęcone, tak?
Tak. A miejscem poświęconym, jak mówią dokumenty kościoła, jest cmentarz.
Czyli plener, cmentarz, w sobie trochę się zgadza.
Znaczy, nie wiem, czy ktoś by się zgodził na taki ślub, w sensie, czy by się zdecydował z młodych, ale tak, to jest miejsce poświęcone.
Proszę księdza, ile kosztuje ślub? Czyli co z tymi płatnościami?
Ślub nie kosztuje nic, bo przecież nie można kupić sakramentu, tak? Młodzi nie przychodzą po jakąś, nie wiem, usługę religijną. Różne są kwestie te finansowe, też choćby z takich powodów, że w jednych parafiach ofiara, którą młodzi składają, z tych pieniążków ma swoją, swoje wynagrodzenie organista, kościelny, osoby, które sprzątają w kościele, przygotowują. W niektórych parafiach, zwłaszcza tych mniejszych, no do każdego z tych pracowników młodzi idą oddzielnie, więc to jest jakby kwestia, którą też war-, o, o którą warto zapytać w sposób taki bardzo grzeczny, kulturalny, nie narzucający i myślę, że księża po prostu też z życzliwością o tym opowiedzą.
Co jest takiego niefajnego, czy coś czasami, jakaś wskazówka do młodych, jak powinni podczas kazania się zachowywać?
Znaczy do młodych to żeby słuchali, ale to też jest wskazówka na przykład do fotografów czy kamerzystów, nie? To nie jest czas, żeby na przykład młodym robić zdjęcia, czy jakieś portrety, czy im tam pokazywać, weź tam za rękę, złap tam. Homilia ślubna, no to co mówi też często papież Franciszek, ona musi być krótka, no bo jeśli jest długa, to, to ludzie nie słuchają, tak? Więc krótka, konkretna. No i moim zdaniem ona też powinna, znaczy musi być, powinna być, no taka Boża, w sensie takim, że ważne jest to, co mówi ksiądz Mariusz, nie opowiedzieć, nie wiem, o, o, o nich i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli ich nawet nie ma słowa o nich, to nie znaczy, że to jest zła homilia, nie? No bo dobra homilia to jest taka, która mówi o Panu Bogu.
No dobrze, bardzo przyjemne, bardzo fajne tematy, ale na pewno jest coś, co księży drażni w postawie, szczególnie w postawie par młodych w czasie ślubu, podczas mszy ślubnej.
Chyba najbardziej, no może drażni nie jest dobrym, szczęśliwym słowem. Przykro jest. Przykro jest, kiedy my jako księża błogosławimy parę, którym ten ślub, tak można takie odczuć wrażenie, jest do niczego niepotrzebny. Czasami takim, takim przykrym momentem jest pewien, pewne przeskalowanie akcentów, nie? Że oni widać, jak, jak bardzo dużo Energii, pieniędzy włożyli, nie wiem, w to, by przyjechać do ślubu do kościoła bryczką, a jak, jak bardzo mało im zależy na tym, choćby na przykład, by, by wybrać czytania, bo jest im to po prostu wszystko jedno, nie? Co, co by tam nie było, aby szybciej.
Ale też całej mszy świętej, nie? Kiedy ja stoję przy ołtarzu, jest moment, nie wiem, konsekracji, prefacji i tak dalej i widzę, że no oni są wszędzie wzrokiem, ale nie, nie przy ołtarzu, nie? Że na przykład ważniejsze jest to, żeby znaleźć pana fotografa, zobaczyć, czy on tam nie cyka teraz zdjęcia, żeby, żeby złapać się za rączkę, tak, żeby ładne zdjęcie było, niż przeżywanie mszy świętej.
Pewnie można by w tej ceremonii ślubnej podzielić na, na rzeczy naprawdę istotne, na to, co jest naprawdę ważne i na rzeczy naprawdę drugorzędne, nie? I, i zepsuć można sobie ten dzień, kiedy się skupimy na rzeczach drugorzędnych i zrobimy, będziemy no, przepychać je na, na tę stronę rzeczy najważniejszych, nie?
Msza zbliża się do końca. Czy jest jeszcze coś, co powinniśmy ustalić, porozmawiać z księdzem, czy coś tutaj jakby zadziałać?
Tych wystrzałów z rozmaitych tub z konfetti. I tutaj też warto to ustalić, więc znów rozmowa. <laughs> Bo przecież ktoś to musi potem sprzątnąć, nie? I, i, i przyjmijcie do wiadomości, że to się bardzo źle sprząta. Jeśli jest to konfetti ze, ze sztucznych płatków kwiatów, to każdy płatek trzeba wziąć w rączkę i pozbierać. To, tego się nie da zgrabić, nie da się tego zamieść, nie da się tego odkurzyć, po prostu każdy płatek trzeba podnieść. No i ktoś to musi zrobić, więc jeżeli już bardzo chcecie, żeby taki wystrzał był, to proszę się dogadać z jakąś obsługą kościelną, czy z panem kościelnym, czy z kimś, kto sprząta i jakoś, jakoś albo ze swoich gości, niech, niech, niech ktoś to no, po prostu pozbiera.
Czy kimś ze swoich na przykład znajomych, którzy to zrobią.
Jedno zdanie podsumowania dla par młodych.
Zacząć duchowe przeżywanie już od rana, od śniadania, ale moją radą, którą chciałbym dać wam jako ludziom, którzy za chwilę staną w drzwiach kościoła, byście przeżyli to jako, jako piękny prezent, który Pan Bóg wam daje.
Skoro się zdecydowaliście i jesteście w tym miejscu, to zaufajcie, że to dobra decyzja, a ta osoba, która jest obok, jest najlepszą, jaka mogła być.
I tym pozytywnym bardzo akcentem e, dziękuję bardzo księżom za tą rozmowę. Oczywiście tutaj też takie zdanie może wtrącenia. E, to, co tutaj wszystko usłyszeliście, to są pewne takie wskazówki, porady i naprowadzenia. To nie są prawdy wiary, że teraz zajdziecie do siebie do parafii, pokażecie filmik, albo tu tych dwóch księży i, i jakiś tam Stecki mówili to. Zawsze pierwszy krok, jeżeli czegokolwiek nie wiecie, kierujcie do swojej parafii i do swojego księdza, no bo to tam jakby będziecie załatwiać i to, co z dzisiejszej rozmowy wynikło, to podstawą jest oczywiście rozmowa. My z kolejnymi gośćmi wyjątkowymi widzimy się w kolejnym odcinku, także też będziemy rozmawiać. Cześć!